Siemka widzowie, następna partyjka i znowu uderzamy z obroną skandynawską. Zobaczymy, jak przeciwnik tutaj zagra. Ostatnio po skoczek C3 się bardzo pogubiłem, jak pewnie pamiętacie, ale już sobie ogarnąłem warianty, ogarnąłem sobie plany gry i myślę, że już lepiej rozumiem tę pozycję, więc mam nadzieję, że jeśli następnym razem nastąpi, ok, tutaj po prostu mogę zbić. Natomiast w tej, no dobra, skupmy się na partii. Może Wam za chwilkę pokażę, może po partii pokażę Wam warianty, o których mówimy. Tutaj mogę zagrać skoczek C6. Idea jest taka, że mogę wejść skoczkiem na D5 lub na A5, na D4 lub na A5 i wymienić się za tego gońca. Na skoczek F3 mam goniec F5. Trzeba uważać, bo po goniec G4 jest goniec bije F7, król bije F7, skoczek G5 i hetman zdobywa mojego gońca, więc tracę pionka, nie mam roszady i pozycja jest mniej więcej przegrana, więc goniec G4 to trzeba się wystrzegać przed takim związaniem. Nie jest to rzeczywiste związanie, można się z niego bardzo łatwo uwolnić. I tutaj już się bardzo cieszę, bo dopiero minęło 6 posunięć. Ja tutaj jestem cały czas w swoim przygotowaniu teoretycznym, nic tutaj dziwnego się do tego czasu nie wydarzyło, a przeciwnik zużył już ponad minutę, więc wróży to dobrze dla naszej partii. Uzyskaliśmy szybkie, ok. Absolutnie niestandardowy ruch. Mogę zagrać goniec G6 i otworzyć linię H. To jedna opcja. Mogę wycofać gońca, ale nie podoba mi się takie pasywne podejście. Mogę zagrać hetman D7, wymienić się. Mogę zagrać skoczkiem do centrum, zbić i przygotować E6. Ok. Goniec G6 wygląda ok. Hetman F3, groźby matowe. Pionek E6. Hetman D7. Hetman F3. A, tutaj nie mogę, bo mata dostaje. Dobra, goniec G3. I zobaczymy, co wymyśli rywal. Myślę, że hetman F3 wygląda tutaj jak taki naturalny ruch. Z groźbą skoczek bije. Ok, od razu. No to biorę pionkiem, otwieramy kolumnę H. Zaraz zagramy E6 oczywiście, żeby punkt F7 nie był słaby. Rozwiniemy gońca i właściwie zakończyliśmy rozwój. Jeśli przeciwnik zrobi krótką roszadę, to goniec D6 i mamy nacisk na punkt H2.
Zamiast tego poszło takie posunięcie. Mogę wejść tędy, hetman bije, skoczek bije, szach, skoczek, bicie i nic nie mam, więc nie mogę tak zagrać. Pionek B7 jest słaby, to jest lekki problem. Ta wymiana gońców no nie wygląda na takie bardzo dobre zagranie. Jakby tutaj zagrać lepiej? Nie chcę wymieniać gońców, ale jak przeciwnik wejdzie gońcem na F4, to nic ciekawego nie mam w tej pozycji. No, zaraz, no kurczę, wejdzie wymiana, no i prawdopodobnie pozycja już będzie w okolicach remisu. Może zrobimy tak. Ta wymiana to nie jest w sumie taki koniec świata. Może zaczekamy, zobaczymy, w którą stronę przeciwnik zrobi roszadę i jeśli pójdzie w krótką stronę, to my pójdziemy w długą. O, nie chce przeciwnik wymieniać. Chcę zrobić krótką roszadę i nas atakować. Może wejdziemy po prostu sobie skoczkiem na A4, żeby się wymienić za tego gońca. Teraz bronimy punktu B7. Dopiero teraz na to wpadłem, że przecież nie muszę grać skoczkiem przez D4, tylko mogę iść na bandę. Pozbędziemy się białopolowego gońca i wtedy nasza przewaga... Wtedy będziemy mieli lekką przewagę, bo możemy sobie... Ok. To teraz jak tutaj zbiję, to osłabiam strukturę pionków przeciwnika, więc ta pozycja zaczyna mi się już troszkę bardziej podobać. Pojawiają się jakieś potencjalne szanse na konstruowanie ataku. Zagramy sobie C6, żeby odciąć skoczka przeciwnika i przy okazji, żeby obronić pionka B7. Mamy fajnie ustawione pionki. Nie ma tutaj jakiegoś dużego zagrożenia. Jest nacisk na punkt H2, chociaż tego oczywiście zbić nie możemy, bo po G3 stracimy gońca. Ale zagrał sobie tędy. To wejdziemy gońcem na E7, żeby pilnować kluczowych pól i skoczkiem zaraz wejdziemy do centrum, żeby się pozbyć gońca rywala. Nie ma tutaj propozycji wymiany, bo mam dwie figury patrzące na pole G5. Wieżę mogę wrzucić w ogóle na H5 i przerzucić ją na A5, jakiś atak tutaj konstruować. Pozycja wygląda obiecująco. Punkt C5 jest niebroniony. Dobra, przeciwnik być może będzie chciał się tędy wymieniać.
I w sumie ta wieża H5 wygląda naprawdę fajnie, bo nie można tej wieży zaatakować niczym. Ani skoczkiem, punkt G3 jest zajęty, więc nie można niczym zaatakować mojej wieży. Wieża odcina całą piątą linię, mamy tutaj super kontrolę nad pozycją. Moglibyśmy iść jeszcze do ataku tędy. Króla może sobie na G8 przerzucić. Chyba nie będziemy robić długiej roszady, nie widzę trochę celu. Lepiej będzie po tej stronie atakować, a król może sobie przez F8, G8 przejść sam. Nie potrzebujemy tutaj roszady, mam wrażenie. Więc troszeczkę ten chaos zaczyna się przekształcać w naprawdę interesującą pozycję. W przyjemną pozycję też bym powiedział. Bo to wygląda dobrze. Jak przejdziemy pionkiem, zdublujemy wieżę hetmana, to tutaj król przeciwnika będzie pod strasznym obstrzałem. Jeśli król w ogóle pójdzie sobie tędy, to nie będzie miał ucieczki. Wieża. Poszła wieża. No możemy zagrać skoczkiem do centrum. I na taki ruch gońcem mamy w ogóle wjazd hetmanem. Ale nie ma tutaj żadnego mata, więc się jeszcze z tym wstrzymamy. Pójdę A5. Pójdę A5. Skoczek jest broniony, ale trzeba uważać, żeby tego skoczka nie podstawić, bo tylko hetman go broni. A właśnie zdjąłem z niego jednego kluczowego obrońcę, ale A4 teraz jest bardzo silne, bo nie ma B4, ponieważ wezmę gońca, mam pionka przewagi i rozbijam strukturę pionków przeciwnika. W ogóle to nawet nie muszę tego bić, tylko od razu zagrać A3. Po biciu mogę odbić wieżą, jak planowałem. Poszedł skoczek, idę do przodu. Mogę też zagrać. Nie, ruszamy do przodu. Ruszamy po prostu naprzód. Ach, tylko tutaj podstawiam, tak? Podstawiam pionka. Podstawiam pionka. I pytanie, czy zbiję skoczkiem, czy pionkiem, bo skoczkiem. Okej. Myślę, że warto rozważyć poświęcenie wieży w tym momencie. Poświęcam wieżę. Rywal bije pionkiem. Goniec wchodzi na F6. Jeśli C3, A, no to nic nie mam w tej pozycji. Okej, to troszeczkę tutaj przegiąłem. Troszeczkę tutaj przegiąłem, też podstawiłem niepotrzebnie. Może zagramy sobie hetmanem, bo też... A, ale wieża wchodzi. Wieża wchodzi i już problemy się zaczynają w mojej pozycji. Hetman... O tak, zagramy sobie hetmanem. Zagramy sobie hetmanem z ideą B5. Skoczek się odsuwa, szach i dajemy mata. Bo po szachu... A jeszcze może się pionkiem zasłonić, więc trochę więcej problemów jest tutaj niż bym tego chciał. Od razu zagrał F4, żeby nie było szacha. To ustawmy gońca. Hej, a właściwie to jakość zdobywamy. Patrzcie, atakujemy, odsuwa się hetmanem i bijemy wieżę. A w ogóle to hetmanem musi się odsunąć tutaj. Dobra, weźmy tę jakość, jeśli przeciwnik nam ją daje. Mało mam czasu, to będę grał materialistycznie. Hetman musi iść na E3, biorę wieżę i mogę zbić pionka. Mogę zbić pionka. Pytanie, czy chcę być taki chciwy? Bo mogę jeszcze zagrać tędy, dać szacha i zbić następnego pionka tutaj, ale mój król jest troszeczkę odsłonięty. Wiecie co, no nie widzę jakiegoś tutaj poważnego zagrożenia, chyba że pionek, że jakieś poświęcenie skoczka na E6 może być groźne. A może w tej pozycji już wystarczy zrobić długą roszadę i zabezpieczyć króla. Moje figury stoją na naprawdę dobrych polach, tak właściwie. Trzeba to jakoś uprościć, uspokoić tę pozycję. Czas, coś, znaczy jakieś lekkie rozłączenie miałem. Mam nadzieję, że nie ma jakiegoś problemu z serwerem, bo to ostatnio często mi się zdarza. Proponuję wymianę hetmanów.
Spróbuję grać szybciej, po prostu grać ruchy, które nie prowadzą do żadnego ryzyka dużego. Mam w tej chwili dwa pionki mniej. Nie, jednego pionka mniej. Mam jednego pionka mniej, ale solidną, aktywną pozycję. Wygonimy skoczka, zdobędziemy przestrzeń. Hetmana ustawimy na bardziej aktywnym polu. Jakieś problemy zacznijmy stwarzać rywalowi. Nie można zaatakować wieżą, bo szach, zdobywam pionka i mam po prostu jakość przewagi. Król. Poszedł król, to lecimy pionkiem. Może nastąpić skoczek A4, ale ten skoczek będzie uwięziony na tym polu, nie będzie robił nic sensownego. Możemy poświęcić, wziąć pionka i mamy atak, ale wydaje mi się, że to nie jest tego warte. Więc wrzućmy sobie drugą wieżę do gry. Drugą wieżę wrzucamy do ataku. Znowu może nastąpić hetman F3 z atakiem na pionka, groźbą szacha, ale zasłonimy się po prostu hetmanem i powinno być git. Wieża wchodzi, przeoczyłem to posunięcie. Wchodzę więc hetmanem tutaj do, mam nadzieję, ataku jakiegoś solidnego. Nie jest łatwo, powiem wam, że nie jest łatwo. Troszeczkę się być może zamotałem tutaj znowu. No muszę tutaj być trochę szybszy jednak. Trochę tutaj się zamotałem. Przestawię króla. Bym chciał mieć króla na bezpieczniejszej pozycji. Hetman broni pionka na szczęście. I hetmana muszę jakoś wydostać, bo zamotałem właśnie strasznie. Wychodzimy tym hetmanem, świetnie. Nie ma szacha, bo wieża broni. Lekko mi przeciwnik pomógł. Może będę poświęcał już teraz tę wieżę, kto wie. Cofam się, trochę za daleko się może cofnąłem. Dobra, musimy uważać, ale może hetman C6 i tutaj związanie, żeby wymienić w końcu te hetmany, to by bardzo mi pomogło. Zagram tak, bronimy pionka. Czy jest to dobre, nie wiem.
Tutaj związanie. Tak. Król do ucieczki, żeby miał tutaj furteczkę. Hetman, w miarę szybkie ruchy. Hetman. Nie jest dobrze, nie czuję tej pozycji. W ogóle nie czuję tej pozycji niestety. Zagram F6, wywalam wieżę. Zagram G5, żeby ścisnąć tutaj te pionki. Zaraz będę musiał się bronić. Okej, weźmiemy pionkiem i gramy E5, żeby nie stracić pionka, żeby wzmocnić tutaj troszeczkę pozycję. Hetman B7 niestety wchodzi. Cofniemy wieżę do defensywy. Zaproponujemy wymianę hetmanów. No i jest kompletnie wygrana pozycja. Powiedziałbym, że ta pozycja musi być kompletnie wygrana, ale okej, teraz mamy wymianę, podchodzimy królem. Tak, tracimy pionka, ale mamy mocne figury. Dublujemy się, atakujemy, bijemy w przelocie. Idziemy pionkami. Ten pionek dojdzie do pola przemiany, chyba że ta armia pionków przeciwnika mi tutaj pokrzyżuje szyki. Bijemy. Król do centrum. Bierzemy to. Dobra, ta pozycja prawdopodobnie jest wygrana. Nie można zbić, bo dorobiam hetmana. I teraz to jest remis, tak?
Tak, to musi być remis. Zaproponuję, ale pewnie się gość nie zgodzi, bo może wygrać to na czas. Mamy, dobra. No szkoda, w niedoczasie odwaliłem, ale... No co powiedzieć, analiza. Obaj zagraliśmy tę pozycję obiektywnie słabo, 75% dokładności. Wygrywałem przez większość czasu na końcu, no niestety w niedoczasie to bardzo często wypuszczam takie pozycje. Tutaj trochę potrzebowałem namysłu, ale wiedziałem, że jest dobrze, przeciwnik nie miał żadnej przewagi. Co ciekawe, te moje próby ataku na skrzydle królewskim nie były takie prawidłowe od początku. I tutaj podstawiłem pionka. Tutaj podstawiłem pionka, ale rywal właśnie oddał mi jakość, więc miałem wygraną pozycję. Ale naprawdę szybko grał i dobrze. Dobrą defensywę tutaj zaprezentował. No i tutaj odwaliłem bardzo. A właśnie, mógł poświęcić pionka, atakować wieżą i możliwe, że nawet figurę by zyskiwał. No ale udało mi się tutaj wybronić. Wieżą źle odegrałem, ale tutaj już jest cały czas niedoczas, cały czas są duże problemy z czasem. I tu wiedziałem, że nie gram dobrze, ale przeciwnik też się nie popisał. No i też miał mało czasu, więc tu mi pozwolił wymienić, to już wiedziałem, że jest totalnie wygrana pozycja. O, i tu już był remis. To jednak już była remisowa pozycja, chociaż wydaje mi się, no właśnie, tutaj pozwolił mi zdobyć pionka, to już było wygrane. I tutaj 20 sekund. Trzeba było grać król C5. I w ogóle źle, że wpuściłem króla tędy. Źle, że tego króla tutaj wpuściłem. Może C6, może C3 teraz, F3 może trzeba było grać. Patrzcie, F3 to też remisuje. Co silnik tutaj podpowiada? Że wieża C3 wygrywa, wieża H1 i wieża A3 już nawet nie wygrywa. Czyli trzeba było bardzo precyzyjnie grać, zaatakować tego pionka. No ja tego nie wyczułem, nie znalazłem, zagrałem tędy. No i to jest remis. Bo żaden z nas nie może zrobić progresu w tej pozycji. Nikt nie może zbić, te pionki są nie do zbicia, nie do ruszenia. Jeśli któryś z nas zbije jednego z tych pionków, to jest po prostu koniec partii. Bo Bo te pionki ruszają do przodu. No więc tak się ta partia skończyła. Rozczarowująco, bo od początku była duża przewaga, której nie udało mi się wykorzystać, grając zbyt wolno. Będziemy potem trenować i pracować nad takimi rzeczami, ale ważne, że też nie ma porażki, nie idziemy do tyłu z rankingiem, więc jest całkiem ok. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście przy tej emocjonującej, szybkiej rozgrywce. Zachęcam do subskrybowania, komentowania, wspierania mnie wirtualną kawą lub na Patronite. No i oczywiście jutro niezmiennie widzimy się przy następnej partyjce, więc dziękuję Wam, do zobaczenia.